Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie. Miejsce, gdzie edukacja spotyka się z innowacyjnością we wszystkich dziedzinach nauki i sztuki.
Zapraszam Państwa do odbycia filmowej podróży po Uniwersytecie Jana Długosza w Częstochowie. Uczelni, która dzięki ogromnej pracy i zaangażowaniu pracowników, doktorantów i studentów zyskała status Uniwersytetu Klasycznego. Dołączyła do grona uniwersytetów europejskich. Rozwija się intensywnie w każdym z obszarów działalności: badaniach naukowych, kształceniu, współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym, kontaktach międzynarodowych. Jestem głęboko przekonany, że prezentowany film będzie dla wszystkich Państwa czytelnym obrazem naszych osiągnięć. Zachęci kandydatów do podjęcia studiów, a partnerów do jeszcze bardziej owocnej współpracy z naszym Uniwersytetem przyszłości.
To właśnie tutaj niemal 6 tysięcy studentów i doktorantów uczestniczy w kształceniu na 6 wydziałach: humanistycznym, nauk ścisłych, przyrodniczych i technicznych, nauk społecznych, prawa i ekonomii, sztuki, a także w ramach Collegium Medicum imienia doktora Władysława Biegańskiego.
Uczelnia prowadzi również szkołę doktorską, która kształci doktorantów w ramach 13 dyscyplin.
Dotychczas dyplom ukończenia uczelni uzyskało ponad 70 tysięcy absolwentów. Blisko 60 różnorodnych kierunków studiów daje możliwość wyboru ścieżki edukacyjnej dostosowanej do pasji i zainteresowań.
Świadomie reagujemy na zmieniające się realia i na bieżąco unowocześniamy naszą ofertę dydaktyczną.
Uruchomienie kierunku lekarskiego w 2022 roku to przełom w historii naszej uczelni.
Przyszli lekarze zdobywają praktyczne doświadczenie, uczestnicząc w badaniach w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym imienia Najświętszej Maryi Panny w Częstochowie oraz w Miejskim Szpitalu Zespolonym.
Nowoczesna infrastruktura stanowi fundament naszej uczelni. Dysponujemy 7 budynkami z 200 salami wykładowymi, 75 laboratoriami, biblioteką, wydawnictwem, ośrodkiem sportowym i planetarium. Do dyspozycji studentów jest także akademik.
Corocznie rozszerzamy swoje zasoby, wprowadzając nowe przestrzenie. W ostatnim czasie zyskaliśmy m.in. Aulę Humanitatis oraz salę sądową.
O sile uczelni świadczy jej kadra. Uniwersytet zatrudnia 525 nauczycieli akademickich, w tym 160 samodzielnych pracowników badawczo-dydaktycznych. 60 z nich posiada tytuł profesora.
Nowoczesne metody kształcenia, takie jak tutoring, edukacja online czy studia dualne, zapewniają studentom interaktywne i efektywne doświadczenia naukowe.
Uniwersytet Jana Długosza to również miejsce, gdzie można zgłębiać języki rzadkie, takie jak portugalski, serbski czy japoński. Jesteśmy otwarci na różnorodność i wymianę kulturową.
Troszczymy się o potrzeby każdego studenta. Wprowadzając pomoc techniczną i specjalistyczne usługi, tworzymy warunki, które umożliwiają studentom z niepełnosprawnościami pełny udział w fascynującym procesie kształcenia.
Aktywnie współpracujemy z uczelniami z całego świata. W 2023 roku uniwersytet został uznany przez Europejską Agencję Wykonawczą do Spraw Edukacji i Kultury w Brukseli za Uniwersytet Europejski.
Nasi studenci od lat aktywnie uczestniczą w programach wymiany, obejmując uczelnie w 35 państwach na 5 kontynentach.
Partnerami naszego uniwersytetu są znane i cenione firmy z przeróżnych sektorów gospodarki. W ramach współpracy z globalnymi przedsiębiorstwami spożywczymi skupiamy się na opracowywaniu innowacyjnych produktów wegańskich. Projekt może się poszczycić imponującym dofinansowaniem sięgającym prawie 8 milionów złotych.
Jako jedyna polska uczelnia otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach panelu nauk prawnych w konkursie Horizon 2020. Celem projektu jest wypracowanie instrumentów prawnych mających przeciwdziałać ekstremizmowi i wynikającej z niego przemocy.
Nasi badacze są dumni z licznych wynalazków i patentów, a ich prace zdobywają prestiżowe nagrody na międzynarodowych i krajowych wystawach. Tylko w minionym roku akademickim zrealizowaliśmy blisko 35 projektów za łączną kwotę niemal 40 milionów złotych.
Uniwersytet Jana Długosza to nie tylko nauka, to także kultura, sztuka i sport. W Akademickich Mistrzostwach Polski nasi studenci zdobywają liczne medale i pną się w klasyfikacji generalnej. Nie brakuje sukcesów na arenie międzynarodowej, szczególnie w dyscyplinie tenis stołowy.
Wypełniamy trzecią misję, łącząc edukację z zaangażowaniem społecznym. Koncerty, projekty ekologiczne, Uniwersytet Trzeciego Wieku. To wszystko czyni naszą uczelnię miejscem wyjątkowym.
Chór uniwersytecki zdobywa serca wielu słuchaczy, a projekty sportowe i społeczne cieszą się powszechnym uznaniem.
Studenci mogą korzystać z wielu udogodnień i przywilejów związanych z najlepszym okresem w życiu. Samorząd dba o studencką brać i zapewnia jej m.in. bogatą ofertę kulturalną.
Przede wszystkim zależy nam jednak, aby nasi absolwenci zdobywali wiedzę i umiejętności, które zapewniają im doskonały start na rynku pracy i w życiu osobistym.
Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie. Miejsce, gdzie marzenia przekształcają się w rzeczywistość.